Porażkami i odrzutu wolnego ŁKS.
Tak jest. Zobaczmy. Dośrodkowanie. Maćkowski. Czy będzie bramka? Nie. Łapie piłkę Dobrenko.
I umiejętnością taką zrobienia przewagi, prawda?
Tak. Tutaj korzystając z okazji witamy nowych widzów. Jest już was 101 na transmisji, ale zobaczmy. Świderski, błąd bramkarza. Świderski czy trafi?
<laughs>
I mamy gol! Mamy gol! Piękne wykończenie Łukasza Świderskiego, ale błąd Dobrenki tutaj nie zrozumieli się kompletnie.
Coś niesamowitego, coś niesamowitego. Ale Kuba, z naszej pozycji wyglądało, że piłka przejdzie nad poprzeczką.
Tak.
Ja spodziewałem się, że piłka... A mamy bramkę dosyć niespodziewaną, ale to raczej dobra wiadomość. Odpowiedni poziom.
No i myślę, że tutaj będzie dośrodkowywał Woronczenko. Dość dobra pozycja właśnie do dośrodkowania, choć może zaskoczy strzałem. O, bardzo ładna piłka, naprawdę na długi słupek.
Ładna, bardzo, bardzo ładna, nie było tego dobitki, ale pomysł świetny.
No i dobrze,
Mi się wydaje, że to jest bardzo dobry kierunek, jeśli chodzi o rozgrywanie tych stałych fragmentów gry.
nawet około 36-7 metr boiska, jeżeli nie przesadzę.
Dokładnie, to mamy kolejną sytuację.
Zobaczmy, Maćkowski, uderzenie, będzie dobitka Sysojew, słupek niestety!
Będzie dobitka! Słupek!
Korzystając z okazji, jeszcze raz powiem, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, będą pojawiały się na bieżąco nowe materiały. No i tutaj niestety, ale piłkarz Krypnianki na boisko nie wróci.
Czyli będzie strzał z dystansu.
Będziemy mieli zmianę. Zobaczmy, Świderski próbował takiego szczura puścić po ziemi.
No a tam było trochę za gęsto, ale będzie jeszcze okazja cały czas. Kolejne dośrodkowanie. Zgranie piłki do środka.
Zobaczmy, Maćkowski, Dobrowolski, zablokowany, Woronczenko, wybicie piłki.
Ale zamieszanie pod bramką.
I zobaczmy, Krypnianka w kontrataku.
I wyjście gości.
Bardzo dobre podanie do Sebastiana.
Świetne zgranie.
Dobrze zagranie do Michasiewicza. Michasiewicz mgnie lewą stroną. Czy będzie dośrodkowanie? Dośrodkowuje Maćkowski. I będzie dobitka Świderski.
I będzie dobitka i musi być gol.
Jest gol! Mamy bramkę!
Tak.
Druga bramka Świderskiego.
Brawo, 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 Świderski. Pressing, świetny pressing.
Świderski, dobre przejęcie. Kwaczeliszwili. Zagrywa znowu do Świderskiego. Czy będzie dośrodkowanie? Wchodzi w pole karne. Zobaczmy.
I mamy bramkę?
Maćkowski.
Nie!
Czy jest gol? Czy nie ma bramki? Niestety tutaj linia nie Tak, że piłka za linią.
No, piłkarze reklamują ŁKS-u, że piłka była za linią, chociaż nie wydaje mi się, aby tak faktycznie było.
Edycji okręgówki, Okręgowego Pucharu Polski. Wróćmy do meczu. Na razie nic wielkiego się nie działo.
Tak, ale piłkarze troszeczkę... O, bardzo ładne podanie, będzie...
Zobaczmy, Sysojew. Tutaj błąd obrońcy, będzie dośrodkowanie przy piłce Kwaczeliszwili.
No to będzie...
No mógł uderzyć z pierwszej piłki, ale jeszcze Woronczenko, Woronczenko, ależ piękna bramka!
Gol!
Przymierzył Wadim Woronczenko.
Gol!
Brawo, brawo Wadim, brawo! Zobaczmy, bo po jego dośrodkowaniach często, często piłka wpadała do siatki. Dośrodkowanie i ależ piękna interwencja Dobrenki.
I tym razem... No, widziałem to piłkę Kuba w siatce. Bardzo sytuacja.
Niecelne podanie Stachurskiego przy piłce Dobrowolski. Ależ błąd Dobrowolskiego, czy będzie bramka dla Krypnianki?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
O, w boczną siatkę! No tutaj niestety Kamil Dobrowolski nie popisał się tym podaniem.
I kolejny atak ŁKS-u. Bardzo ładne wycofanie, przerzucenie na lewą stronę, będzie okazja.
Do Michasiewicza, Michasiewicz. Tam jakieś zamieszanie. Będziemy mieli jedenastkę. Reklamuję tego. Zobaczmy. Do piłki Maćkowski.
I okazja na 4-0.
Czy będzie 13. bramka Maćkowskiego? I mamy gola.
Tak.
4-0.
Bardzo, bardzo, bardzo pewne uderzenie pod poprzeczkę. Bramkarz zupełnie bez szans. Czwarta bramka, 60. minuta spotkania. Wydaje mi się, że mogło tam być lekkie zahaczenie, ale
Zobaczmy, Kwaszeryszwili do Maćkowskiego. Maćkowski, czy poprawi dorobek bramkowy?
Maćkowski ma miejsce do strzału.
No, ale prosto w Dobreńkę.
Gwizdka, wynik jest bardzo dobry. Jest teraz okazja kolejna.
No i zobaczmy Żebrowski.
Będzie
Czy będzie uderzał? Żebrowski. Oj, tutaj paruje piłkę Dobreńko. Podanie. Zobaczmy do Maćkowskiego. Nie ma spalonego Maćkowski.
świetna sytuacja, będzie strzał.
Czy będzie wykończenie? Czy będzie uderzenie? Maćkowski, jest gol!
Tak, jest bramka.
I mamy 5-0. No.